Zadanie 15. Zbiór zadań CKE, zadanie za 2 punkty. Polecenie brzmi: rozwiąż równanie. No i mamy równanie podane, zapisać mamy też obliczenia. Spójrzmy na równanie, które tutaj jest zaprezentowane. Jest to równanie stopnia trzeciego, bo najwyższy wykładnik przy x to jest właśnie 3, czyli jest to równanie już wielomianowe. Mamy 4 jednomiany w tym wielomianie, więc tutaj metoda, którą użyjemy do rozwiązania tego równania, to metoda grupowania wyrazów. Metoda grupowania wyrazów. Jeśli ona by nam się nie sprawdziła, to wtedy szukamy innych metod, ale tutaj akurat ta jest tutaj najbardziej przydatna i najbardziej nam tu odpowiada. Grupujemy sobie pierwszy z drugim i trzeci z czwartym. I staramy się wyłączyć coś wspólnego przed nawias. Dla 2x do trzeciej i x do drugiej to niech to będzie x do drugiej. W nawiasie zostanie nam minus 2x i dodać. Jeśli wyłączamy całe to wyrażenie, które tutaj się, czy cały ten jednomian, który tutaj się pojawia, no to piszemy 1. Tu jest razy. No sprawdzamy, czy dobrze wyłączyliśmy. Można to wcześniej przemnożyć. X do drugiej razy minus 2x to minus 2x do trzeciej, x do drugiej razy 1 to x do drugiej. Ok, pasuje. Teraz co? Dla 18x minus 9, tutaj wspólnym elementem będzie liczba. 18 można zapisać jako 9 razy 2, więc przed nawias wyłączymy 9. A w nawiasie plus 9. A w nawiasie zostawimy sobie 2x i minus 1, bo wyłączamy całą dziewiątkę, to piszemy jedynkę, równa się 0. Powinno tak być, że w obu nawiasach jest to samo. Myślę o tym. Ale u nas tak nie jest. Tak trochę specjalnie tak zapisałam, że nie zawsze od razu uda nam się dostać to samo wyrażenie w nawiasie. Różni się to tylko znakiem, więc chciałabym, żeby te dwa nawiasy były takie same, czyli ten minus, który tu jest, zapiszę przed nawiasem, czyli jego przed nawias wyłączę, to w takim razie tu będzie plus. To żeby nam to się zgadzało, to tu musi być minus. W takim razie przepiszę sobie to jeszcze raz. Minus x do drugiej w nawiasie 2x minus 1 dodać i to jest bez zmian. 2x minus 1 równa się 0. No ale jeszcze sprawdzę, żeby nie było pomyłki. Minus x do drugiej razy 2x minus 2x do trzeciej, minus x do drugiej razy minus 1 to jest plus x do drugiej, czyli się zgadza.
No to już dostaliśmy w tych nawiasach identycznie to samo, więc jest ok. To teraz zapisujemy to w postaci iloczynowej. To, co jest przed nawiasem, czyli to i to przed tym drugim, zapisujemy w jednym nawiasie, a to, co tu się nam powtarza, czyli 2x minus 1, piszemy w drugim nawiasie, ale tylko raz. No i mamy postać iloczynową naszego równania wielomianowego, no to już teraz idzie z górki, bo każdy z tych nawiasów przyrównujemy osobno do zera. Czyli przyrównujemy minus x do drugiej dodać 9 równa się 0, czyli minus x do drugiej równa się minus 9. Podzielimy przez minus 1, czyli x do potęgi drugiej to jest 9. Jest to równanie kwadratowe, więc pierwiastkujemy obustronnie taką szybką metodą. Pierwiastek z 9 to 3, ale należy pamiętać, że pierwiastek z 9 to też minus 3 i stąd mamy tutaj dwa rozwiązania. To czas na przyrównanie drugiego nawiasu do zera, o tym nie zapominamy, czyli 2x minus 1 równa się 0, czyli równanie takie proste liniowe, jedynka na stronę prawą, dzielimy przez 2 i otrzymujemy, że x jest równe w ułamku 1 druga. Tu już nie pierwiastkujemy, no bo nie mamy stopnia drugiego, trzeciego, więc tak zostawiamy. Więc zapisujemy trzecie rozwiązanie i to jest odpowiedź do naszego zadania. Nasze równanie ma trzy rozwiązania, x równe 3, minus 3 oraz 1 druga.